Bonjour, comment ça va? Witajcie, moi kochani, w kolejnym moim filmiku. Z tej strony Ewelina. I dzisiaj postanowiłam Wam zrobić taki odcinek, taki troszkę inny, ponieważ zebrało mi się na takie sentymenty, jeżeli chodzi o francuskie kosmetyki, o moje jakieś wspomnienia, kiedy to pracowałam w Madrycie i tam był styl francuski, naturalny. Także pomyślałam sobie, że fajnie by było na przykład zrobić taki odcinek, jak Francuzki dbają o swoją urodę, jaki robią make-up, jakie stylizacje, na co zwracają uwagę, czego nie używają. Więc kochani, jeśli jesteście zaciekawieni, zainteresowani, no to zapraszam do zostania ze mną. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji zaraz tutaj pod filmikiem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, jeżeli jesteście nowi. No i oczywiście jeśli odcinek Wam się spodoba, to kciuki w górę. Śmiało, śmiało, kochani. No i tak, no to lecimy z tym koksikiem. Zapraszam. Zaczynam od delikatnego kremu nawilżającego. Francuzki uwielbiają, przede wszystkim dbają o to, żeby pielęgnacja była odpowiednia. Niekoniecznie podkłady, żeby były mocne, tylko po prostu stawiają na pielęgnację skóry, na odświeżenie. A jeżeli chodzi o podkład, to używają zazwyczaj jakichś takich BB kremów, CC kremów. Bardzo fajny jest ten też L'Oreal Infallible, bardzo fajny jest delikatnie, można powiedzieć, kamufluje niedoskonałości, ale ma delikatną konsystencję. Ja dzisiaj sobie używam tego z Max Factora kremu CC. On bardzo ładnie akomoduje się z kolorem naturalnym mojej skóry. Bardzo ładnie wyrównuje tą skórę, ma odpowiedni odcień, no praktycznie taki jak moja skóra naturalna. Także świetnie, świetnie wygładza skórę. Ona jest taka lśniąca, wygląda, jakby była lekko mokra, po prostu taka świeża druga skóra. Bardzo lubię CC kremy. Na lato są idealne, tak samo jak BB kremy i DD kremy. DD kremy są bardzo pożądane dla, można powiedzieć, dojrzałej, bardzo dojrzałej cery. Także tak, pielęgnacja, nawilżenie to jest na pierwszym miejscu u Francuzek, moi drodzy. I teraz, kochani, przechodzę do następnej czynności, a mianowicie A mianowicie concealera, korektora pod oczy, ale one nie zawsze używają, powiem Wam, chyba że mają rzeczywiście jakieś mocne sińce pod oczami, czy jakieś tam worki pod oczami, to wtedy, ale ogólnie starają się takich rzeczy nie używać. Tak samo się tyczy też bronzerów. Ja dzisiaj kładę, dlatego że chcę, żeby cień mi się ładnie trzymał. No i później sobie tą kreseczkę eyelinerem zrobię. No i co robią, to delikatnie przyprószają, dosłownie delikatnie, tak żeby tylko delikatnie, takim delikatnym pudrem przypruszyć ten podkład, ale niekoniecznie. One lubią taką, tak jak mówię, rozświetloną, delikatnie jakby mokrą skórę, tak jakby od kremu. Niekoniecznie ją pudrują, ale jeżeli już, to bardzo, bardzo, bardzo delikatnie, moi drodzy. Tak, kochani, bronzera nie używałam, tak jak powiedziałam. Teraz co będę robić, kochani, to teraz sobie wezmę może troszeczkę brewki. Jeżeli chodzi o brwi, to moi drodzy, muszą być bardzo delikatne, nie za mocno wyrysowane, tylko tak jak naturalnie się układają, bez żadnych takich breżniewów, no i w bardzo naturalnych kolorach, nie za mocnych, moi drodzy. Tak jak natura obdarzyła, to tak tylko podkreślają te brwi. I to jest bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. Lubię ten styl, naprawdę, bardzo lubię. No i teraz, moi drodzy, używam paletki z Essence i tutaj taki jest ten kawa z mlekiem, cień. Kładę sobie ten cień tylko na załamanie powieki. Musi to być bardzo, bardzo delikatny, żeby on był ładnie rozprowadzony, żeby nie było żadnych granic, żadnych takich ostrych kątów, tylko po prostu, żeby to naprawdę bardzo, bardzo naturalnie wyglądało. Troszeczkę, żeby był taki światłocień, żeby podkreślić to oko delikatnie, naprawdę delikatnie, szczególnie jeżeli jest powieka opadająca, to dodaje takiej głębi, takiego blasku tym powiekom. No, to tylko stawiają na takie coś. Można to również bronzerem zrobić, oczywiście, jeżeli nie macie. Tylko mnie chodziło o to, że one bronzerów nie używają na policzki, nie konturują swojej twarzy, nie wyszczuplają. One są wystarczająco szczupłe i mają bardzo szczupłe twarze, więc nie fajnie by wyglądało takie konturowanie mocne.
One stawiają absolutnie na naturę. Jeżeli chodzi o odżywianie, kochani, to no naprawdę lekką, lekkostrawną dietę mają, bardzo dużo owoców, warzyw jedzą, dużo piją wody z cytryną. No do obiadu oczywiście no, standardowo lampka wina. Także róbcie jak francuski, jak francuski, chlajcie wino. <laughs> Nie no, teraz to żartuję. Ale to po to robią, żeby po prostu było lepsze trawienie przede wszystkim. Tak, moi drodzy, teraz sobie tylko na tą linię ruchomą powieki sobie nakładam taki rozświetlający, delikatny cień, żeby po prostu dodać takiej lekkości, takiej świeżości tej powiece, żeby to spojrzenie było takie naprawdę fajne, żeby dodać takiej głębi. No, tak, tutaj sobie tylko jeszcze wyrównuję te granice, żeby nigdzie nie było różnicy, moi drodzy. Tak, zazwyczaj, jeżeli chodzi o dolną powiekę, to rzadko używają cienia czy jakiejś kredki. Jeżeli już, to tylko tutaj linię wodną, białą kredkę używają albo taką cielistą. No i oczywiście standardowo musi być czarny eyeliner. I tutaj jeszcze się skupiają, żeby więcej cienia dać w tym wewnętrznym kąciku, żeby jeszcze więcej dodać takiego blasku, świeżości. Tak, no i oczywiście tusz do rzęs musi być też ładnie wytuszowane, ale bardzo ładnie rozdzielone rzęsy, żeby były, żeby to wyglądało bardzo, bardzo naturalnie. Ja teraz używam L'Oreal Paradise.
No i tak jak mówię, one używały białych kredek albo cielistych na linię wodną, żeby troszeczkę to świeżej wyglądało. No oczywiście standardowo musiała być czerwona szminka, najpierw obrysowane usta, idealnie musiały być obrysowane. Moi drodzy, jak pracowałam w Madrycie, to właśnie tam to Rossano Ferretti, oni pracowali na takich właśnie tych kosmetykach L'Oreal, Kerastase Professional, wszystko, cała moda z Paryska czy z Nowego Jorku przychodziła i tam obowiązywała natura, żadnych tipsów, żadnych tam nie wiadomo jakich koloryzacji włosów, tylko wszystko takie naturalne refleksy, naturalne koloryzacje, paznokcie czerwone, szminka czerwona, czy tam francuski manicure czy pedicure, żadnych tipsów, żadnych takich ulepszaczy, można powiedzieć, tak. Wszystko musiało być naturalne. Także tak, no bardzo mnie się taki styl podoba, popieram. Naprawdę to wygląda jak jest taka klasa, szyk, elegancja według mnie. Tak jest moje zdanie. No.
No i teraz używam tylko różu na policzki. Francuzki nie lubią konturować, tak jak powiedziałam, swojej twarzy, dlatego że one mają idealny owal. Chcą, żeby to tylko naturalnie wyglądało. Tak jak mówię, najważniejsza jest dla nich pielęgnacja, masaże, żeby ta skóra była promienna. No i dieta przede wszystkim. Dieta, piją dużo wody i ta skóra jest naprawdę fajna, sprężysta. Teraz tylko używam delikatnie, chociaż nie zawsze one używają tego, rzadko kiedy, rozświetlacza na policzki, ale to naprawdę delikatnie, takie muśnięcie tylko. One nie lubią takich sztuczności, takiej tafli na tych kościach jarzmowych, tylko delikatnie, żeby się to odbijało. Taki efekt mokrej, delikatnej skóry. No i popieram, powiem Wam, że ja lubię taki styl, lubię taki look również. No i tak wygląda efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam beretkę, mam torebkę, mam płaszczyk. Jestem typowa Paryżanka. No i kochani, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, lajkujcie, a ja się z Wami już żegnam. Pa, pa!